Siema widzowie, dzisiaj pokazuję moje cringe'owe filmiki, które nie wrzucałem na YouTube'a.
Dziś będzie odcinek
Jakby nie słyszę, to sorry.
Ale trochę będzie z kopaniem.
Co? Co? Co ona do mnie gada? W ogóle znalazłam nowe Little Pet Shopy, ale to na inny odcinek.
No i co? Idziemy do naszej głównej bohaterki. Naszej głównej bohaterki. I jestem trzema. Zobaczycie mnie w każdym momencie. Będę gdzieś stoję. Tutaj będę stała. A, wiem. Tak. O Jezus. Chodź tutaj, nie rozprzątawać pokoju.
Za przeproszenie, jak to ona nie posprzątała pokoju? Tam nikt nie ma.
Przybyliłanie. Dobra.
Jakie przybyliłanie!
Zaczynamy.
Nie, nie, nie wytrzymam. Nie, nie, nie mogę.
Kolonie tu ma sekret. Co zrobi antyczny but?
Kobieto! To widziałaś? Przecież jak się pakowałaś. Czy co tam robiłaś? Już nie wiem.
Wiktoria! Wiktoria!
Wariatka Wiktoria.
Co? Co? Co to? No, to. Ała.
Jakie ała!
Antycznym butem. Antycznym butem.
Dopiero w tej części.
Maskarę na stulecie.
To jest pudełko, a nie but. I naprawdę nie rozumiem, co ja kiedyś sobie wymyśliłam.